Attention, you are approaching the secured perimeter of an ecological disaster zone. Illicit crossing of the perimeter is a criminal act. Any attempt to penetrate the secured zone will be punished by any means necessary. Patrols have the right to shoot on sight.
Kurwa, wilki mi tu wyją.
O, pani, to są blisko ciebie wtedy. Zwołują to stado.
Spierdalają. Nic mi nie zrobią. O, kurwa, widzę go. <gasps> Zapierdalają za mną.
Uciekaj do budynku jakiegoś. Chyba że masz broń.
Mam broń, ale kurwa, no chyba pogięło ich. Że oni z takiej odległości już mnie gonią. Popierdolili trochę. No chyba nie poważni są ci ludzie. Spierdalaj, MrAganesst. A jak wystrzelę, to one uciekną?
Nie, to znaczy musisz zabić ich.
Aha. No to se przejebałem, dobra. Zapierdalaj, MrAganesst, ile dziki jenot. Ciskaj, ciskaj, chłopie, ciskaj.
I jak on skacze, bo wilk ogólnie skacze na ciebie, na klatę, nie? To jak masz pristine klatę czy coś, to za pierwszym jakby hitem ci nie zabije. Ale jak widzisz jakaś zrujnowanych latach, jakichś ciuchach, to możesz, wiesz, przytomność stracić, nie?
Dobra, chyba spierdoliłem, bo nie gonią mnie. Nie słyszę już wycia. Ale to jest kurwa trochę przejebane, ty, jak ja je z daleka w ogóle minąłem. Że kurwa takie maciupkie kropki były na tym. I one, ja patrzę, ty, one zapierdalają w moją stronę z daleka. W ogóle z jakiego daleka, kurwa? Z pół kilometra zapierdalają do mnie. Przecież kurwa wilki się tak nie zachowują, do chuja, no. Jak blisko podejdziesz, im zagrozisz, to może i tak cię zaatakuje, ale w taki sposób to jest nierealne.
A jo, ale wyobraź sobie, że one są strasznie wygłodniałe, tak? I atakują ludzi.
No dobra, ale bez przesady, kurwa, ty.
Trochę lekka przesada według mnie.
Wiem, że tam można przykucnąć czy coś i on wtedy cię nie zauważy, ale... Bo to idzie jeden, a za nim idzie jakby stado, tak? Jakieś mają takie...
<coughs> No, nie, dziwnie to jest zrobione. Biegnę tam. O kurwa, ale strzelają. Mam 4 pociski do spluwy, ale... Ale pozycjonowanie tych dźwięków teraz, chłopie, kurwa. Poemat. Kurwa, wiesz skąd jest typ. On próbuje, kurwa, krowę ubić. Co za kurwa gość. LOL. Krowę kurwa goni. <laughs>
Może ma ochotę na steka. <laughs>
Czekaj, może mnie widział. Leży.
On leży czy ty?
On leży. Jest drugi. Jest drugi typ. Dobra, schodzi się. O kurwa. Raszuję go. Leży. Drugi.
To ładnie.
Teraz Mateusz szybko. Już, bandażuj się. Ale kurwa, połamał mnie. Nice. Nice, nice.
Dobra, to wyrzuć. SKS-a w łapę. Ale mnie kurwa ładnie mnie przerezał. Check pulse, unknown entity. Z pompki ich pojechałem, kurwa, ty. O, backshoty. Zajebiście. Makarona gościu miał. Jakieś puszki z żarciem. Plecak ma duży. O, już napierdala. O, i mnie ktoś zabił. Ale jaja. Mucka niezła. Ktoś już jak usłyszał strzały, to już wiesz, rzeźnia była. Tylko chciałem, kurde, szybko plecak nic spieprzeć, ale nie udało się. O, grubo. Aż zaraz ją obrobię i wrzucę, ty. Fajne, kurwa, te dźwięki są zajebiste. Ja pierdolę, jak to można teraz gościa określić, to się w dupie nie mieści, ty. Możesz po prostu centralnie określić, gdzie gość, kurwa, stoi, nie? Gdzie jest, nie?